Siemanko, witajcie w ostatnim odcinku z serii boksu, bo mówię, ten jeden to będzie na shortsach, zostawiam go sobie jako ostatni. No i nie wiem, który wybieramy, ten czy ten. Może wybierzmy, że jestem leworęcznym, to wybierzmy ten z lewej strony, to sobie odstawiamy na bok. No i co? Ostatni boksik na odcinku. Jak go otworzymy, to sobie zrobimy małe podsumowanie. 15 euro taki boksik. W środku karty specjalne i karty bazowe. Tak to się prezentuje. Autografu jeszcze nie było na ten 6 boksów, co tutaj są, więc może czas najwyższy. Bazóweczki oczywiście. Jak ktoś będzie potrzebował, śmiało pisać. No i topps w czarnym tym, to znaczy, że są to karty po prostu specjalne. Więc zobaczymy, co tu ciekawego wpadnie. Czy w ogóle coś ciekawego wpadnie. No i jest Pique. I jest Ter Stegen limit do 75, 75 na 75, więc mega ciekawy limit, bo jakby zamyka nam właśnie limit i chyba takiego też dostaliśmy od kogo myśmy go dostali? Szybko. Od tego kolegi, co kupowałem. Też chyba właśnie dostaliśmy 7,5, tylko tam był niższy limit, więc mamy dwa razy Ter Stegena do 7,5, więc będzie na jakąś wymiankę czy coś. Co my tu dalej mamy? Mamy tutaj na pewno Ansu Fatiego na karcie Electric chyba to jest. Jordi Alba, Fabio Blanco, znowu lewy. I tu coś na czerwono się świeci. Ciekawe, co to będzie. Gavi. Jest to Gavi. Limit do 5 na 5. Wow! Ale limit Gaviego dało. 5 na 5. Limit Gaviego, centrokampista. <coughs> Przepraszam. Mega fajnie, ale oddało. Może nie jest to żadna karta 1 na 1 ani nic takiego, ale 5 na 5 to już jest naprawdę mega niski, mega fajny limit. Nie wiem, nie mam tutaj limitów niestety, bo jest chyba 5 na 5 i wtedy już jest 1 na 1. No ale Gavi w takiej wersji, patrząc co ten chłopak robi w Barcelonie, jest to naprawdę coś wow. No mega mnie to cieszy. Miejmy nadzieję, że jeszcze w tym ostatnim boksiku, który jest, odda, ale tutaj dwa limity i dwa niskie, to znaczy no 7,5 to nie jest jakiś mega niski, ale w porównaniu do tej reszty no to jest niższy limit.
7-5 na 7-5 i 5 na 5, więc wow, wow, wow. Czyli na świecie jest tylko i wyłącznie 5 takich kart w takim kolorze Gaviego. I jedną z nich mamy my i to jeszcze właśnie tą, co zamyka jakby, czyli 5 na 5. Więc co wam mogę powiedzieć? Na razie wydaje mi się, że pozytywnie rozpatrzam tego boksa. Zobaczymy jeszcze, co odda w ostatnim, jakby w ostatnim otwieraniu. I czy będzie coś wow, czy jednak będzie tak zwany shit. No miejmy nadzieję, że będzie to coś wow. Tu jeszcze był Rafinha. No bo mówię, no ten box jakiś super nie jest, był limit do 25. Znaczy no limit do 5 ratuje tego boxa na razie. Do 75 Ter Stegen, reszta tam była dość wysokie limity, uszkodzony Pique niestety. No ale patrząc po Gavim to naprawdę oddało. No i co, mówię, został ostatni boksik, no i wtedy zobaczę, czy jeszcze będę kiedyś kupował te boksy, czy jednak sobie już odpuszczę. Może gdzieś tam w przyszłości, jak będą jeszcze, to się na parę skuszę, bo naprawdę mega ciekawie otwiera się boksy drużyny, którą się uwielbia i trafia się takie perełki jak właśnie Gavi 5 na 5. Więc mega fajnie mieć taką kartę w swojej kolekcji. Ja wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Za takiego Gaviego należy się chyba subskrypcja, kto nie subskrybuje. Kto subskrybuje, komentarz. Napiszcie, co sądzicie o moim Gavim. No, mega fajna karta, mega perełka w kolekcji, więc co? Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. No i zapraszam was na grupę na Facebooku, bo naprawdę mówię, takie karty, mam nadzieję, że będą co roku jeszcze lepsze. Na samym początku kanału były tylko i wyłącznie same kioskowe, a teraz powoli to się zmienia. Miejmy nadzieję, że będę w stanie zmieniać to cały czas. No i co, ja wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się, siemaneczko, cześć i życzę wam po prostu miłego dnia, bo mój na pewno będzie miły z Gavim 5 na 5. No to już jest naprawdę mega, mega fajna karta. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć.